Ja mam takie wrażenie, że Wiedźmin już jest skazany na porażkę.
No.
Znaczy mówię o polskim rynku.
No ten hype może, może coś z tym być związane.
Bo, bo już, już widzę po dyskusjach w sieci, że ej, to jest nasze dobro narodowe, więc to musi być super turbo ekstra. Jak nie będzie, to znaczy, że to lewactwo amerykańskie już się na nas po prostu targnęło i nasze dobro szargają, nie? Zagarnęli i psują. I tak wygląda. Jakby wszystkie takie jakieś większe rzeczy, które się pojawiają na temat Wiedźmina, to mi się wydaje, że są w Polsce tak strasznie na serio traktowane.
No wszyscy to biorą do siebie, że to, e, tak jakbyś mi obraził matkę, jak to źle pójdzie, to <laughs> się policzymy.
No, dokładnie. My matek nie obrażamy. Jesteście na Czysta Kultura. Ja nazywam się Grzegorz.
A ja nazywam się Rafał.
I zapraszamy na taki materiał a la komentarz. Nie będzie to klasyczny podcast, tylko właśnie raczej krótka rozmowa na temat tego, co się dzieje wokół serialowego Wiedźmina od Netflixa. I tak jak już usłyszeliście w tym naszym krótkim wstępie, hype jest spory, ale też taka gówno burza, która się przetacza chyba przez sieć, jest no, sporych rozmiarów.
O wszystko w sumie, co wychodzi na temat Wiedźmina, Polacy się dopatrzyłem wszystkiego. Jak na przykład była ta cała burza wokół, że Ciri może być czarnoskóra.
Hmm.
No, te, teraz widziałeś te może zdjęcia Nilfgaardczyków, tych rycerzy?
Tak, właśnie, właśnie o to, nie? Teraz jest ta, ta, cała, ta cała burza, że ej, pojawiły się jakieś zdjęcia w ogóle z planu. Nie wiadomo, nie wiadomo w ogóle, jaki jest kontekst sceny, czy tam jak ten żołnierz stoi, w jakiej on scenie grał, czy to jest jakaś postać typu Cahir, czyli ta pierwszoplanowa, czy to jest w ogóle gościu, który będzie tylko w tle gdzieś przebiegał i, i tak dalej, ale, ale nie wiem, ta zbroja to już jest szajs plastikowy, znaczy, że serial będzie kiepski, nie?
No, otóż to, nie? No zbroja wygląda słabo, ale no nie wiadomo właśnie od kontekstu. To może być jakiś człowiek, kto będzie się przemieszczał jakieś sto metrów w kadrze daleko od kamery, więc on może chodzić w takim czymś.
No. Dokładnie, nie? No przecież no domyślam się, że, że będą tam jakieś sceny batalistyczne, może nie typu jak bitwa pod Helmowym Jarem, ale gdzie będzie, nie wiem, jakiś regiment żołnierzy musiał być, nie? Jakaś grupa i wiadomo, że tam jakiś dowódca czy jego przyboczny będzie na pierwszym planie, no a reszta to będzie tło, nie? To jest takie mięso zwykłe filmowe.
Dokładnie, mi się też nie wydaje, żeby y, pierwszy sezon był właśnie jakiś taki batalistyczny, to będzie bardziej skromna historia. Poznajmy Geralta, to jest Geralt, to jest Ciri, Yennefer i tak dalej. Nie będzie tutaj raczej wielkich bitew o, z Nilfgaardem czy coś takiego. To raczej chyba na opowieściach się będzie skupiać, mi się wydaje.
Z tego, co chyba mówiła showrunnerka, Hirsch się nazywa? Hirsch się nazywa, tak. Ona mówi, że będzie kameralna ta opowieść, że, że no to właśnie będzie nastawione bardziej na, na poznawanie tych postaci, że, że skupimy się na ich przeżyciach i w sumie spoko, bo wtedy można zrobić naprawdę niewielkim nakładem fajny serial, a wiemy jak z tymi Netflixowymi produkcjami jest, te Origins ich, no, czasem, czasem jest fajnie, ale tak trzy czwarte tych produkcji, no to jest takie...
No.
Mm.
No ale wiesz, jakby było coś w stylu Umbrella Academia.
O.
No to, to też chyba nie był jakiś wielki nakład, budżetu dużego nie miało, ale jednak opowiedziało o tych wszystkich pięciu bohaterach.
Mhm.
Ładnie, składnie.
To było takie superbohaterskie kino w zupełnie nie superbohaterskim stylu, nie?
No dokładnie, takie okruchy życia u Supermana, nie?
I, i wydaje mi się, że, że to może zagrać, no tylko ja znowu się boję, że cokolwiek, cokolwiek Netflix nie pokaże i nawet choćby Sapkowski się pod tym podpisał rękami i nogami.
Chyba się nie podpisuje, zaś coś tam niezadowolony jest.
No, no nie, tak, no ale wiesz, jakby to sygnował swoim znakiem jakości Sapek tutaj, pff, pieczątka i to i tak by byli po prostu, nie chcę mówić fani, bo jest taki ten fandom taki, który jest zawsze krytyczny i w, i w sumie ten fandom to jest przy każdej wielkiej produkcji, przy Grze o Tron i tak dalej, i tak dalej, nie? I, i, i tu jest tak samo i ci ludzie, tak jak było z tą, z tą Ciri, co mówiliśmy, to też nie było, pojawiły się gdzieś tam w necie jakieś przecieki, że szukają aktorki z mniejszości etnicznych, więc to nawet nie było powiedziane, że będzie czarnoskóra, więc to, to...
No to... Dokładnie, no tam mniejszością etniczną jest Polska, <laughs> więc Słowianie, więc czemu by...
Ale nie, ale koniec, nie może być, jak będzie murzynką, to już...
Nie. Ale czemu? Pomyśl sobie teraz tak, e, Ciri by była murzynką, e, czyli musiała być córką e Enhema, to on jest e, cesarzem Nilfgaardu, też by był czarny, czarni byliby wszyscy czarni, <laughs> trochę poprawność polityczna by się tam chyba zabili.
Mhm. No. Tylko nie wiem, czy w drugą stronę potem, jakby było za mało białych aktorów, by, też by tak protestowali, nie? Ogólnie mam wrażenie, że my trochę tutaj bardzo czerpiemy z gier. Bo umówmy się, serial nie powstaje, bo Sapkowski napisał kiedyś tam książkę, tylko serial powstaje, bo Redzi zrobili super grę.
Fajną książkę, no.
I to jest w tej kolejności. No, nikt nie przyszedł, no tam.
Ale jednak e, serial nie będzie się opierał na Wiedźminie, więc od Redów.
No ale tak, to takie wyobrażenie chodzi, że mamy to wyobrażenie, o Geralt tak wygląda, o taka jest Ciri, więc to najlepiej jakby zagrała jakaś tam fajna blond aktorka z Hollywood, Yennefer, o no to nie wiem, to też najlepiej taka aktorka opłacona za dwadzieścia milionów.
No dokładnie. No i tak, tak samo to, jeżeli chodzi o kostiumy, to masz już wyobrażenie tych zbroi i tak dalej, dlatego też myślę, że ludzie jak zobaczyli tą e, zbroję tych rycerzy Nilfgaardu, to o co chodzi, co to za papier na sobie noszą.
No, umówmy się, no to nie wygląda efektownie, nie? To, to, no, ale nie, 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 nie znamy kontekstu.
No nie, nie, ale nie wiadomo co to... No dokładnie.
Tym bardziej, że tak naprawdę jeszcze Netflix nie wypuścił żadnych materiałów takich oficjalnych, promocyjnych, ani zdjęć, ja już nie mówię o trailerze, no bo to wiadomo, nie?
No nie.
To jeszcze, jeszcze trochę czasu minie, chyba że jakieś zapowiedzi będą, bo w grudniu chyba ma wyjść serial, nie?
No tak, e, dwudziestego grudnia.
Jakoś tak dwudziestego grudnia, no, no to, no to wydaje mi się, że pół roku to już by było tak dobry, przynajmniej jakiś teaser pierwszy.
No, zaczynać nakręcać hype, no. Też mi się tak wydaje. No to w sumie ma być co, osiem odcinków po sześćdziesiąt minut około.
Mhm. Spoko, to jest taki format, okej, nie jest to miniserial, ale to też nie jest, wiesz, historia rozwleczona na trzynaście czy coś, bo Netflix miał takie formaty, że na przykład było trzynaście odcinków i to już niekiedy jest, o, jakby było dziesięć, no to już jest spoko, nie? A tu osiem, okej. Tym bardziej, że wiesz, no, Za bardzo nie ryzykują, bo pewniaka mają. Dostają światową markę w tej chwili, nie?
No dokładnie, raz, że mają e, już widzów, bo nawet ci, co nie czytali książki, to na pewno grali i oni, o, Wiedźmin, coś zobaczyć więcej na ten temat, to było spoko gra, więc ja sobie rozszerzę świat, zobacząc e, go w Netflixie.
Ja mam wrażenie, że w ogóle dużo więcej, to dużo, dużo więcej osób grało w grę niż kiedykolwiek książki czytało, bo z tego co widziałem, to ponad trzydzieści trzy miliony już sprzedali egzemplarzy gier Redzi?
No dokładnie. Lekko.
Czy nawet więcej, bo to może nawet być starsza wiadomość, nie znam daty, a tak gdzieś mi się rzuciło w oczy.
No nie, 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 nie zagłębiałem się, ale...
No ale oni do tej pory sprzedają tę, tą grę, już dalej się sprzedaje, więc domyślam się, że no to są liczby absolutnie kosmiczne, nie?
No raczej książki nie, nie wydali w, <laughs> w takim nakładzie.
No i to, i to, i to jest ta kurde kość, która stoi Sapkowskiemu w gardle, że mm, teraz Wiedźmina wszyscy kojarzą, myślą, że gra była pierwsza, a ja napisałem książki, zresztą jeszcze wychodzą potem książki z okładkami, z postaciami z gier, no to też robi swoje, nie? Że o, ten starszy pan, no tak się ładnie dorobił, nie? Książki napisał sobie na podstawie gry, no cwaniak.
Dokładnie, no i to było, wiesz, i jeszcze się rzucało te swoje wynagrodzenia, że się tu pomylił, tam pomylił, teraz będzie to <laughs> może ta sama akcja z serialem.
Ale kogo, kogo to? Nie no, teraz chyba już tam jakiś fajny, fajny dostał procent. Zresztą tak mi się wydaje, że, że to, że przycichła ta w ogóle ta sprawa pomiędzy Sapkowskim a Redami, no to jest to, że gdzieś pod sto pod stołem się dogadali.
No pewnie, bo...
Plus przy ewentualnym czwartym Wiedźminie on już będzie miał jakiś konkretny procent. Że, żeby, ma, masz pan, masz pan.
No, żeby nie psuć im atmosfery.
No, bo to wiesz, że jednak jak ta afera wybuchła, to jednak akcje Redów tam poleciały nawet na szyję trochę, nie? Znaczy oni to odrobili tak czy siak, ale po co im taki, wiesz, więcej, więcej stracą na giełdzie niż jemu mogliby dać, a on tam wcale, on nie no, chciał dużo, no ale jakby mu dali powiedzmy milion czy dwa, myślę, żeby wziął spokojnie.
No, a... Dokładnie.
A propos w ogóle tego, tego całego takiego hype'u, ale takiego negatywnego, że o, co zrobiliście, nie? To nie będzie dobre, to jeszcze pamiętasz, jak ym, pierwsze zdjęcia Henry'ego Cavilla się pojawiły jako Wiedźmina?
No.
A, za mało słowiański. No, to absolutnie nie może być.
Gdzie jego broda?
No przecież Żebrowski wyglądał lepiej, nie?
<laughs> No niektórzy też się rzucali, jak czytałem tak w komentarzu, no ale a gdzie ma brodę, gdzie blizny, ale to początek jego, to jest młody, znaczy młody jak na standardy Wiedźmina.
No właśnie, no przecież w Dzikim Gonie to był już właściwie Geralt, on Vesemir mówił, że ma prawie setkę na karku chyba, nie?
No, no coś koło tego.
Czy ponad setkę na karku? No coś koło tego, około stu lat, no to...
I jedno wskrzeszenie. <laughs>
I to już się właściwie działo po, po tych wszystkich wydarzeniach gdzieś tam, gdzieś tam, przecież jak w pierwszej części, no wiadomo, graficznie było inaczej, no to Geralt też inaczej wyglądał, nie? W drugiej też wyglądał inaczej, no w trzeciej już było ileś tam znowu minęło, no i był już taki zszargany życiem, doświadczony i po, poraniony, więc... No ale tu, jak mówię, no dużo nie trzeba ludziom, nie?
No dokładnie, a mi się wydaje, że Cavill chyba będzie pasował do tej roli.
Że...
Ostatnio go widziałem w czym?
W Mission, w Mission Impossible, no.
Fallout, no. No, no podobała mi się ta ro- rola jego, więc...
Fajno, no? Taka niby drugi plan, ale Częściej na przykład tam wychodził lepiej grając niż, niż Tom Cruise, naprawdę tak.
Tom Cruise. Dokładnie. Mi się wydaje, że on tam niby, nie wiadomo ile to jest e, prawdy, że on był fanem gier Wiedźmi- e, z Wiedźmin, z wiedźmińskiego świata, więc kto wie, kto wie, może się przyłoży do tego.
No jak? Więc byłoby fajnie, jakby na przykład całe ten uniwersum znał, nie? I wszedł i mówi, no to ja sobie to tak wyobrażałem i już interpretuję tą swoją postać. To w ogóle by było super, że już czuję, czuję ten świat, nie? Że moim zdaniem to, że Cavill tam jest, no to jest tylko i wyłącznie dla dobra dla produkcji, no bo to jest hollywoodzki aktor, Superman, kurczę.
Na plus.
Ja wiem, że, że ludzie by chcieli, nie wiem, tam Ewę Green, czy, czy jako Yennefer, czy nie wiem, jako, jako Triss jakąś tam rudą, Emma Stone, czy, czy tam Eda Sheerana, nie wiem.
Jako Jaskra? <laughs>
Jako Triss.
A, no spoko.
To, no nie, no ale tak jak mówię, więc już, już widzę takie to negatywne nastawienie straszne, takie...
Nie, mi się wydaje, że do pierwszego odcinka no, będą wszyscy w niepewności, no bo no, ciężko przewidywać, co się stanie, jak to, jak to wszystko zagra, ale ja jestem tak szczerze mówiąc dobrej myśli, bo jednak Netflix z niektórymi produkcjami pokazał, że nawet przy niewielkim nakładzie, jak ta Akademia, Umbrella Academia, to pokazał, że potrafi przedstawić porządnie historię taką o jednostkach, nie że jakiś wielki konflikt czy coś, tylko historię z życia kogoś ładnie sprzedać.
No tym bardziej, że tu dostają, tu dostają naprawdę materiał do obróbki tak naprawdę. To, to nie jest tak, że historię muszą wymyślać sami od nowa, tu mają po prostu bazowy świat tak ogromny i mogą brać z tego no to, co jest najlepsze, nie? Więc to tak naprawdę trudno jest spieprzyć, a jeśli właśnie będzie takie ukierunkowanie bardziej na kameralną historię, no to tych seriali oni mieli od groma i przeważnie właśnie te seriale były dobre, bo jeśli oni się targali na jakieś takie rzeczy typu jakiś science fiction, jakieś efekty, jakieś, wiesz, kosmos, to, to, to wyglądało tak trochę bieda, no bo wiadomo, że no, tu jednak trzeba mieć już, jeśli chodzi mówię o serialu, no to trzeba mieć budżety typu Gra o Tron, nie?
Ten. Trzeba mieć money.
No, to nie umówmy się. A i wiesz, może, może Wiedźmin się doczeka na przykład większego rozmachu, chociaż jeszcze nie wiemy, czy jakikolwiek rozmach będzie, czy go nie będzie, czy, czy jak to będzie wyglądało.
Ale słyszałem, że ponoć się podobał na tyle, że już chyba jest pewny drugi sezon.
Tak?
No, że włodarzom się podobało.
No. Tym bardziej, że teraz powstaje luka, nie? Powstała trochę luka po Grze o Tron, więc no nie mówię.
No i mówią, że krwawy ma być taki, to więc coś, co zastąpi grę o Tron na mini, mniejszą skalę, czemu nie?
Mówię, gra, gra jest tutaj koniem pociągowym, nie? Jeszcze, jeszcze mnóstwo ludzi gra w Dziki Gon.
No poza tym wielu zaś wróci, to też nakręci kasę Redom, <laughs> wróci sobie, kupi sobie albo przeczyta książkę, no.
No, właśnie. No bo będzie chciało przejść sobie gierkę jeszcze przed, albo właśnie uzupełnić całą tą historię, nie? Żeby, żeby siąść tak na, na bieżąco.
Dokładnie.
Także ludzie, nie oceniajcie, jeszcze niczego pewnego nie ma, jeszcze nie było żadnych oficjalnych fotosów. Tak naprawdę mamy dwa zdjęcia z planu tego Geralta. No plus tamta showrunnerka wrzuca jakieś e, foty, Była, był ten filmik jeszcze taki z niby tam jakiejś wioski, ale to zdementowali, że to jest od nich.
No, no.
No i mamy teraz tą zbroję nilfgaardzką i no to jest wszystko, no po czym oceniać, no come on, nie?
No. Dokładnie.
Ja wiem, że już jest tak, taki ostracyzm i takie ostre opinie, No ale...
Dlatego ja zawsze czekam do, do ostatniego, jak to wy- będzie wyglądać na samym końcu i wtedy oceniam, a nie... Bo wiadomo, nie wiadomo co to jest, jaki kontekst tych zdjęć i tak dalej, no.
Chociaż... Chociaż domyślam się, że nawet jeśli to będzie dobre, bardzo dobre, to ludzie będą mówić, no ale, ale to w sumie w grach było inaczej. To dlaczego tu jest tak, nie? Bo to jest sztuka i to jest, y, można interpretować i każdy artysta ma prawo i jeśli, no nie wiem, no Sapkowski dał zielone światło, bierzcie, jakby ten mój świat i nie powiedział, że ma być strona po stronie i tu wszystko, no to wiesz.
Interpretacja. Jeden do jednego. Poza tym co to kręcili gdzie? Na Węgrzech, w Polsce w tym Ogrodzieńcu chyba i na Wyspach Kanaryjskich co tam będzie.
Mhm. Hmm, no nie wiem, kurczę.
No chyba Austria jeszcze, no i Wyspy Kanaryjskie tam czytałem.
No, także bogate, bogate plenery, nie? Zresztą to na plenerach się będzie opierać, nie? Jakieś zamki, no i właściwie plenery, nie? Bo pamiętam na przykład e, ten serial Nasz Wiedźmin z Żebrowskim, jak, e, jak, jak Geralt był z Jaskrem w Novigradzie, jak ten no, no, Novigrad taki bieda, jakąś jedną ścianę zamku z Malborku pokazali, a wiadomo jak w grach Novigrad wygląda, więc też ludzie będą to odnosić, nie?
Grunt, że smoka nie będzie. No, no, no.
Że wow.
To jedno z większych miast, to... Właśnie mi się wydaje, że o tyle Netflix ma, będzie miał lepiej, że poza książkami ma już pewną taką wizualizację, jaką e, zrobili Redzi. I oni mogą, nie że splagiatować, ale mają odniesienie już nawet jeżeli chodzi o sceny. To wszystko już było, nie muszę wyważać drzwi, tylko polepszyć albo przynajmniej oddać w jakimś stopniu to, co ludzie no jednak, umówmy, kupili i najlepsza gra w dwa tysiące czternastym?
czternasty o piętnasty.
Albo piętnastym, no to więc samo o sobie mówi, że jednak ten materiał źródłowy jest dobry.
No, to już kawał czasu. No zresztą ile oni tam nagród zgarnęli, to jest, to się nie mieści w głowie. Także wstrzymajcie się z ocenami, będzie dobrze, a jak będzie źle, no to wtedy będziemy krytykować, bo będzie za co, nie? No to logiczne, ale nie oceniajcie po paru zdjęciach, bo to jest robota głupiego, naprawdę, bez sensu.
Dokładnie.
Także co? To chyba tyle, nie? Z tego naszego takiego komentarza na szybko czy na gorąco, no to można też tak powiedzieć, bo to w sumie nie jest news sprzed dwóch miesięcy, tylko w miarę świeży.
Postaraliśmy się.
Eee, także to by było na tyle z naszej strony i dajcie znać, czy takie właśnie jakieś krótkie materiały ala coś się wydarzy, można skomentować, by wam się podobało i taki format może bez jakiegoś super montażu, bez jakichś tam nie wiadomo rzeczy, tylko bardziej na gorąco, żeby to szybko wlatywało. Wam się podobają?
Bez scenariusza, który oczywiście zawsze piszemy.
No, dokładnie, skrypty po prostu mamy wyświetlane z projektora na ścianie zawsze. Także co, żegnamy się, nie?
No dokładnie. Na razie.
No, do usłyszenia.